Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a raczej pewnie shortcie, to już zobaczycie, gdy wrzucę, bo nie wiem, czy, y, czy zdążę z czasem i tak dalej. No więc, no więc ogólnie to chciałbym was poinformować, że już jutro pojawi się mój serwer, e, w, e, w sensie pojawił się już serwer, ale pojawi się odcinek z serwera mojego własnego w Minecraft, więc to będzie taki pew-, pewny odskoczny, e, punkt mojej kariery internetowej, e, która jest jeszcze mała, ale się rozwija, a tak aby szybciej się rozwinęła, może dać suba i lajka. E, no i, e, mogę dać wam, e, w wyjątku takiego małego spoilera, więc zabraj, e, zabierzcie się za słuchanie. E, przypominam, że jest to serwer anarchii, więc możemy się bezlitośnie zabijać i się okradać. Więc co, anarchia, sez-, y, y, sezon pierwszy u Piotra i przygody oficjalnie otwarta.